Witam wszystkich w dziewiętnastej części Let's Play Oblivion. Cóż, przypominam, że ostatnio dostaliśmy zadanie yy, przedostać się do, do kaplicy Azury. No. Jeszcze jedna rzecz. A, jeszcze nam trochę brakuje do poziomu. Wyjdźmy stąd.
Sir.
Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem, że się do nich przyłączyłem. A jeszcze jedno, nie jesteśmy czasami za bardzo... Tak, jesteśmy troszkę obciążeni. Znaczy praktycznie... Jaka nasza broń? To w sumie to mogę wyrzucić. O, tak będzie idealnie, dobra. Yy, gdzie tu się wychodzi? O, tutaj. Okej, tu jest ten nasz szefunio.
Yes.
Teraz pójdziemy po naszego konia. Się będziemy musieli udać do tej wioski, co tam była obok. Jak ta wioska się nazywała? Albo... O, albo do tego obozu będziemy mieli bliżej. Bo chyba tutaj się od razu nie będziemy mogli udać, bo nie odkryliśmy tego. Chyba że się mylę, oj, brzydko klatkowało. <clears throat> Okej. Standardowy save'ik dla bezpieczeństwa. No i dobra, i teraz sprawdzamy, czy tu możemy od razu. A no właśnie. Tak. Tak, obóz wiejącego wiatru. Ten obóz mnie ciekawi. Może chodźmy do tego obozu najpierw. Ciekaw jestem, co tam nas czeka. To był obóz wiejącego wiatru. Więc zobaczymy, co tam będzie. Widzę jednego trupa. I nic więcej. No, bandyta. No, to przykro mi. Ojej. O, tylko strata czasu.
A to to, kto to to jest? Bandyta czarodziej. Zaraz. My tu czasami nie byliśmy ostatnio? Znaczy nie ostatnio, ale... Mi się wydaje, że tu kiedyś mogliśmy być. Dobra, nieważne. Tak. Dobra, to już pójdziemy, znaczy pojedziemy na koniku. W dobrą stronę, w dobrą. Ciekawe. Ta, byliśmy tutaj. To jest ta dróżka. Tam się... No dobra. No, tymi górami będzie ciężko strasznie. O shit. O shit, ale klatkuję. Fuck. Dobra, ale na szczęście konie w Oblivionie to są jak hamery. Tutaj żadna góra ich nie zastraszy. Możemy... Da się radę. Nie, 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 nie. Źle, źle, źle. Fuck. Chciałem skoczyć i <laughs> odruchowo spację nacisnąłem. Ale którędy się... Koniem się dało skakać. No, E. Standardowo. Dobra. Odruchowo spacja. Oj. F P S już się uspokójcie. Fuck. Nie pamiętam, co mieliśmy zrobić tam. Chyba znaleźć... Nie. Szpiegów? Nie. Zresztą zaraz dojedziemy na miejsce, to zobaczymy, co mieliśmy tam zrobić. O, ładna kraina. O, shit. <laughs> Się wdupcyłem w jakieś głazy. Oj, zboczyłem trochę z kursu. No i jesteśmy praktycznie na miejscu. Tak jest. No i świetnie, znaleźliśmy to. O. Oj, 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 oj. Są agresywni? Chyba nie. A raczej są pasywni. Oj. Dobra, ściąć. I co mieliśmy tu zrobić? Shit. Księga Współcześni Heretycy opisuje położenie świątyni. Być może jeśli odwiedzę to miejsce, dowiem się, jak zdobyć daedryczny artefakt. Aha. Czyli mamy poszukać informacji o tym artefakcie.
Dobra. Podejrzewam, że on może coś wiedzieć, albo on. Albo on. <clears throat> Dobra. O, tu jest jakiś szefunio. Sobie save'niemy.
You have entered a holy place.
Yy, kaplicy.
These are dark times, and people's minds are poisoned. Unless you can persuade me of your good intentions, I can't. These are... Unless...
Ta, ale co mam zrobić, ziomuś?
The Nine Divines are boring. Deidre?
Dobra.
Go then.
Podejrzany typ.
This place is sacred.
Oj, coś tu mi się nie podoba.
I'm trying to concentrate if you don't.
You have entered a...
Tak, i co on tutaj?
These are... Unless you can persuade me of your good intentions, I cannot speak.
Musisz mnie przekonać, masz dobrą intencję.
We'll see.
Ale... Mhm. Fuck. Czekajcie, czekajcie, ja go tak mam przekonać?
We watch and wait.
Że, że mam dobre intencje. Oj, a to co to jest? Oj. Nie? O Jezu, ale on za to potrafi zaatakować. Dobra, damy sobie z nim spokój. No fuck, nie czaję tego.
You have entered... These are dark... Unless... All right.
Fuck, może tak? Dobra. Start. Groźba. Żart. Dla... Mhm. Oj, tu coś ubywa.
What a great story.
O, shit.
Please, I'm embarrassed, but thank you.
Aha, dobra, dobrze mi idzie. Ale pewnie zaraz coś... Nie no, groźba.
Get away from me.
O, shit.
Oh, please.
Spróbujmy jeszcze raz, bo pogorszyłem sytuację. Fuck.
Please, I'm embarrassed, but thank you. Not funny, not even a little bit.
Uuu, shit.
You're wasting. Well done.
Jeszcze raz.
Is that remarkable? What a wonderful compliment.
O, shit, teraz żarcik, żarcik.
Not funny. Not even a little bit.
Fuck!
Oh, please. Get away from me. Goodness. What? Really interesting.
No i shit, no i nie jest za dobrze.
That's not quite good enough. The unless you... We'll see.
Fuck.
Remarkable.
I dobra, <laughs> ja bym teraz skończył, mam czterdzieści trzy.
You can't scare me. You should be a... Really now. You're such a charmer.
Fuck, to jest strasznie kiczowate.
You can't scare me. Ugh. What a great story. Please, I'm embarrassed, but thank you.
Fuck.
Well done.
A jakby dać łapówkę?
Excellent. I accept. Really now. You're such a charm.
No.
Get away from me.
No a teraz jakby to zakończyć.
That's just talk.
Fuck, nie, niepotrzebnie start wziąłem, o shit.
Please, I'm embarrassed. Really interesting. That's just talk. You should be ashamed. Are you serious?
Mm, źle to zrobiłem, strasznie źle.
The un... We...
Fuck. Nie, wczytajmy jeszcze raz. I spróbujmy jeszcze raz. Oj, szybko strasznie. Albo może coś tu innego trzeba zrobić, bo kompletnie nie wiem, co tu trzeba zrobić. Nie wiem, może coś zabić? Nie. Się nic nie dzieje. Mm. Oj, w kamienie wpadłem, shit. Nie, trzeba jednak z nim pogadać, bo tutaj nic nie ma takiego ciekawego. Chyba go trzeba przekonać, niestety. Do siebie. Albo chyba, że coś tam dalej jest. Nie, no nie wydaje mi się, trzeba go z nim pogadać. No bo cóż innego tu można zrobić? Nie ma żadnej księgi. Dobra, trzeba z nim pogadać.
You have entered a holy... I'm listening.
I nastawić go na naszą stronę. Co tu możemy teraz zrobić? Fuck.
A, to trzeba... A, poczekajcie teraz.
You should be ashamed. Well done.
Okej.
Really now, you're such a charm.
Okej.
You can't scare me.
No i teraz... Teraz...
These are dark. Unless you can persuade me of your good intentions, I cannot speak.
Ale jak mam cię przekonać? Nie kapuję kompletnie.
I'm listening.
Nie rozumiem.
Well done. Get away from me.
Spoko, spoko.
Really now. Oh, please.
No i teraz?
These are... Un Go ahead.
Fuck.
No, you do me too much honor.
Okej.
Excellent. I accept. Is that so? Not funny. No, I wish I could say that.
No i teraz?
Can't do better than that. This is the shrine of Azura, Queen of the Dawn and the Dusk.
Jest. Nareszcie.
What is your business here, traveler?
Czego tu szukam? Chyba tak.
If you wish to speak to the lady, visit her shrine at dawn or dusk. Leave her an offering of glow dust, and perhaps she will...
No to żeś nam pomógł. Dobra, przynajmniej udało mi się to rozgryźć. I zobaczmy, co tam teraz. Yy, wyznawcy Azury powiedzieli mi, że ofiarą ze lśniącego pyłu skanego z błędnego ognika jest... Po posągu muszę... Czekajcie, z ognika, tak? Ognik, ognik. Gdzie jest ten ognik, co tu latał? Jest. A, czarami go trzeba załatwić, tak myślałem. O, shit, ale on też potrafi bić. Jeszcze się leczy, dziad. Fuck. Mamy jakieś miksturki? Mm. No i shit. Nie będzie z nim tak łatwo wcale. O, shit. Może go z łuku. Chociaż szczerze to wątpię, żebyśmy go mogli... O tak. O tak, świetnie, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
This is the part where you fall down and bleed to death!
Tak, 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 weź go, weź go.
Die, damn you!
Dobrze, ale nie czarami, nie. Nie, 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 zaraz mi tu... Fuck. O, shit. No nie, no się cały czas leczy, to jest... Nie mamy w ogóle żadnego potężniejszego czaru ani zwoju. Flara. Okej. Oj, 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 co tu, co tu było takie? Mm, obrażenie od porażenia dwadzieścia na cel. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Fuck. Shit, teraz, teraz go dobić, dobić go. Fuck. No nie. A to jest...
Die, damn you!
O shit, beznadzieja. Co to ma być? Nie. A nie, on nie umarł jeszcze, dobra. Fuck, dwa są. No tak, jeszcze mnie tu zabijcie. Trzy! O shit. Nie, wykończą mnie, nie mamy szans z nimi. Dobra, ten koleś niech lepiej wraca. O, fuck, beznadziejna sytuacja. Co? To jeszcze... Wszyscy jakby pomogli. Fuck! Nie tylko on walczy. Nie no, one chcą mnie tu zabić. Co za sz... Tutaj też przyleci? Fuck, mamy coś w ogóle? Mikstura czarodzieja przywraca many na siebie. Mikstura leczenia. Przywraca kondycję, nie. Na zimno. Okej. Ale martwi mnie tylko to... Nie no, kondycja nie. Mm, fuck. Fuck, na kondycję wszystko.
O, to przywracanie sił. Nie, to jest beznadzieja. <laughs> Dobra, do, doładowałem się na maksa. To będzie ciekawe. Nie. Tu było gdzieś takie. Mm. Dobra. Spróbujmy ostatni raz się dzisiaj z nimi zmierzyć. Gdzie jest ten cwaniaczek? Fuck.
Die, damn you!
Nie tego, boż. To będzie gorsze niż myślałem. Nie. Beznadzieja. Jeszcze pewnie nie zasejwowaliśmy i nie pogadamy z nim.
You have been told what You have been told what you must do.
Aha, dobra. Nie no, będę musiał pomyśleć, jak się z-, jak ich załatwić. Bo po prostu teraz nie mamy z nimi najmniejszych szans. Więc po prostu załatwimy ich w następnym odcinku. Kurde, ciężka sprawa będzie z nimi. Dobrze, kończymy ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.